No tego się nie oczekiwało.
Sandały 2 tygodnie.
To jest 2 tygodnie, może 3 tygodnie sandale. Wiecie, co jest najgorsze? My w ogóle jeszcze trochę mamy kawałek do miasta. Kolejny dzień, kolejny odcinek zaczynamy. Jedziemy dzisiaj na Mossy Forest. Zamawiamy taksówkę, bo iść tam trochę jest, tam 14 km chyba, czy coś. Około 14 km, więc nie chce nam się iść. Taksówka kosztuje 13 ringgitów, co jest około 11 zł, więc spoko w sumie. Nie zapominajcie o subskrypcji i lajku. I jedziemy. Taksówka niestety będzie kosztować nas 22 ringgity zamiast 12, bo nie ma Maksima i jedziemy Grabem. Hello. Dojechaliśmy, tutaj są plantacje herbaty, my jedziemy ten na Mossy Forest, czyli taki las i tam jest najwyższy szczyt tutaj w tej okolicy. Iść nam około 3 km. No i zobaczymy, jak to wygląda. Nie mamy wody, ale jakoś to będzie.
Plantacja herbaty niestety dzisiaj zamknięta.
Tak, plantacja herbaty zamknięta po poniedziałkach, więc jeżeli tutaj kiedyś ktoś przyjedzie, to musicie na to uważać. Ale wszystko inne jest otwarte, więc zobaczymy, jak to wygląda. Tak wygląda liść herbaty zerwanej z tej oto właśnie góry. I on nie pachnie. Może jeszcze nie dojrzały. No te plantacje herbaty ogólnie wyglądają bardzo fajnie. Tutaj widać nawet, że te właśnie są mniej dojrzałe niż te u góry. Albo mi się tak wydaje, bo słońce tak nie pada. W sumie to chyba te są bardziej dojrzałe. Ciekawe, jak oni go zbierają, bo tutaj już na przykład zgniłe liście trochę. Tu też pięknie to wygląda. Tam widać już w ogóle jakieś takie te szklarnie. Ciekawe, tam chyba są jakieś truskawki bardziej.
W końcu widzimy jakieś ludzi, w sensie turystów. Ogólnie to wszyscy tu wjeżdżają samochodami. Tylko my na swoich dwóch jak zawsze. Ogólnie to wydaje mi się, że taksówkarz mógł przyjechać tutaj, ale my nie przemyśleliśmy tego, bo tutaj było napisane jakiś viewpoint, konkretnie na tym miejscu, gdzie my wyszli z taksówki. I nie wiadomo było, czy on tu może wjechać, czy nie. Bo właśnie kolega wczoraj, czy przedwczoraj, Agi mówił, że tutaj w ogóle strasznie z tymi taksówkarzami, że oni jakieś tam takie przekręty robią z tymi skuterami, zdjęcia tablic, potem nie oddają ci depozyt, więc dlatego nie braliśmy właśnie skuter. Fu, ciężko. I idziemy pieszo. I zaraz zobaczymy, dokąd my dojdziemy. Jaszczurka sobie stoi na drodze. Ciekawe, czy ucieknie. Powoli chyba zaczyna. O, pobiegła sobie. Czy wie ktoś, co to za jaszczurka? Oprócz herbaty tutaj są jeszcze plantacje czegoś innego. Ty wiesz, co to jest? I ja też nie wiem. Czy wiecie, co to w ogóle może być, bo takie jakieś, nie wiem, jakaś trawa tutaj rośnie. Piszcie w komentarzach, jeżeli coś ktoś kojarzy. No, pan z tyłu powiedział nam, że dalej będzie bardzo stromo, co w sumie tak powinno być w górach, nie? Ale on powiedział, że on tam dalej nie idzie. A my damy radę, tylko bez wody. Niestety. Słuchajcie, uczyłem się rolnictwu w Farming Simulator, więc powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to kapusta, czy salata, ale też tu rośnie. I to w ogóle ma być farma truskawek, zaznaczona na Google'ach. No ale nie tylko truskawki tu się robi, rośnie. Aga mi poprawiła, to jest kapusta, a tam jest jeszcze niewyrośnięta kapusta.
Zaznaczyłam dalej i było dużo drożej, 2 razy tyle.
A pierwsze, Grab może tam podjechać. Drugie, jest dwa razy droższy. Trzecie, nie wiedzieliśmy, że on tam podjedzie, dlatego że nas wczoraj czy przedwczoraj przestraszył w sumie Włoch.
Ale na mapie jest, nie, na mapie jest pokazane, że tędy nie ma wstępu Grab.
No.
Na Google jest napisane 4x4 Only Mossy Forest, tam tour, package, czy coś tam takiego, tam jakieś, że tylko można z przewodnikiem.
Tak, tak. No czyli chwaliłem bardzo Malezję. Bardzo mi się podoba ten kraj. On jest o wiele prostszy niż inne kraje Azji Południowo-Wschodniej, ale skamy są niestety wszędzie. I myślę, że w Europie też mogą być. Także no niestety, no ogólnie było dwa razy drożej. Czy się opłaca? Ogólnie chyba tak, bo no, teraz stracimy z półtorej, dwie godziny, żeby tam dojść. Półtorej pewnie.
A Grab kosztował ile? 40?
Chyba coś takiego, no ale to jest kawał drogi od naszego miasta.
No. No tak, to jest kawał drogi. Będziemy musieli jeszcze wrócić, nie wiem, pewnie będziemy wracać też tą drogą. Na szczęście tam można kupić wodę, bo spotkaliśmy teraz jakichś turystów. I wejście do Mossy Forest kosztuje 30 ringgitów.
Ale Włoch jakoś się za darmo wpierdzielił. Bo mi mówił, no.
No widzicie, bo Włoch wie, jak wejść. A to właśnie te miejscowy transport. Tutaj także nie pierwszy raz widzimy coś takiego. Czy kojarzy ktoś, o co chodzi, po co oni to ukrywają? Materiał taki, no foliowy taki, trochę taki kruchy. I nie wiem, często tak ukryte tutaj jest. Albo takie zerwane bardziej. Zostało nam tylko 900 metrów. Taki znak mamy bynajmniej. Co najmniej. Przynajmniej. Właśnie. Wydaje mi się, że chmura na nas tak spada z góry. Aż widoczna tak jakby. Nie wiem, czy kamera to przekazuje, ale idziemy w chmurze. Tak wygląda to wejście. Nieźle tak panie stoi, nie? I patrzcie, nawet parking jest. Tutaj chyba właśnie nie można wjechać skuterem, bo ci zrobią zdjęcie twojego skutera i nie oddadzą ci depozyt. Ale widok...
Było warto to
Tak, my mamy szczęście w ogóle na widoki, bo w sumie wczoraj podeszliśmy do góry i lasek bardzo ładnie wyglądał. Tutaj, jeżeli popatrzycie tam, jest chmura. Tam też, tak. Także no, mamy szczęście. Może jak wrócimy, to będzie trochę więcej widać, ale co nam tam? Najważniejszy las i szlak. Wejście do góry kosztuje 30 ringgitów, tak jak mówiliśmy wcześniej, za osobę. Ale no niestety jest pochmurnie, no kurczę, no nic nie zobaczymy. 60 ringgitów oddać wejście, tam jest do góry około 600 metrów z tego co...
300.
300?
I 300 w drugą.
300 w jedną, 300 w drugą. W każdym razie tam ileś metrów i to jest po prostu taki szlak. Można popatrzeć na drzewa, ale no nie wiem, no może poczekamy, póki tutaj się rozpogodzi.
Tu jest zdjęcie, jak wygląda to z góry.
A, widzicie? Można powiedzieć, że byliśmy.
Tutaj pani napisała, rzeczywiście wspaniały widok po przybyciu na szczyt, ale płacenie 30 za wejście do lasu, nawet jeśli jest tropikalny, czy to tak nie przesadzone troszkę?
Ja uważam, że przesadzone. Napiszcie w komentarzach, jeżeli uważacie inaczej. A jeżeli uważacie, że przesadzone, to też napiszcie. Nie 5G, tylko może być radary.
Dalej jest chyba baza wojenna, albo policja, albo cokolwiek. Tutaj w ogóle nie można wejść, no ale my weszliśmy. Raczej jest brama i zamknięta.
Ogólnie to jesteśmy na szczycie, nie?
I to jest właśnie jeden z szczytów. I jest zamknięte. Nie będę nagrywać na wszelki wypadek. Cóż mi się pomyliło, bo pan mnie trochę zmylił. On mówił, że tam policja coś jest, wieża telekomunikacyjna, wojsko, nie można przejść i tak dalej.
Wojsko, nie możemy tu przejść.
Ogólnie teren jest zamknięty i są wieże. A jesteśmy na drugim najwyższym szczycie tutaj na Cameron Highlands. 2032 metry. Kolejny szczyt jest tam, gdzie jest Mossy Forest to wejście i to jest 2100 metrów.
2110.
2110, więc tak.
Ale można tu, no można nawet tędy pójść, bo Maps mi pokazuje, ale my już nie będziemy się tam ładować, bo nie wiem, czy tu nie ma kamer, ale nie chcę mieć potem problemu.
No, tutaj jest w sumie przejście takie, można dalej iść.
Widać, jakby ktoś deptał tędy kiedyś czasami, nie?
Tak, tak, no. Widać, że tu przychodzą ludzie, bo są te naklejki, no.
Naklejki jakieś, no.
Są naklejki. Jakieś ludzie tutaj.
O, śmieci, czyli Azjaci też tu byli. Patrz.
John Van Salern, jakieś tam. Lwiwski Baciara.
O, z Ukrainy jakieś.
Z Ukrainy ktoś, nieźle. Tego nie oczekiwałem. Pozdrawiam lwiwskich baciar. I no, są naklejki. W każdym razie zdobyliśmy szczyt. Widoczek po prostu wow. Byłby, gdyby nie było drzew i chmur. <laughs> Więc, ale ogólnie na Cameron Highlands my mamy szczęście na widoki. Właśnie minął nas samochód pełny ludzi, którzy tu pewnie pracują, ale nic nie powiedzieli, popatrzyli po prostu, że my tu jesteśmy i pojechali sobie dalej. Więc można, nie można, jak to Azja. Chmurka przeszła, trochę widać lepiej tutaj. Jeszcze nie do końca tak, ale no lepiej nie będzie raczej już. Więc ogólnie spoko, ładnie wygląda.
Ale ładnie.
Las, taka dzikość trochę, co? Słuchajcie, tutaj spotkaliśmy kolegę z Polski, pokazał nam szlak. Patrzcie, jak zaczyna się ten szlak w ogóle i jak łatwo go przegapić. Napisane, że on zamknięty.
On jest zamknięty ze względu na porę monsunową, ale pora się skończyła już, nie?
Tak. Pora już skończyła dawno temu. Jest mniej deszczowa pora teraz. Jest w ogóle trochę już zimno. Nie wiem, czy czujesz takie trochę staje się zimno, ale ogólnie tak wygląda wejście na szlak.
Tak, bo staliśmy długo i gadaliśmy wcześniej. Pan teraz z nim przyszedł, więc powiedział, że możemy normalnie nim wrócić.
Tak. No. Dojdziemy do McDonalda. Może nawet McDonalda zjemy.
O.
No, idziemy. A tutaj właśnie widzicie znak orientacyjny tego szlaku, więc trzeba sugerować się tym, a nie rzeką. Więc będziemy Uważać. Przez lasek. Spoko.
Tu jest fajnie, tu mi się podoba. I po co płacić 30 ringgitów?
Lepiej. Tak, lepiej się idzie, patrzcie, no to las deszczowy normalnie, nie?
No.
Bynajmniej tak wygląda. Jest lepiej niż po drodze iść. Ten zamknięty szlak jest bardziej widoczny niż ten otwarty.
Niż ten otwarty.
Ogólnie wygląda bardzo fajnie, tak dziko. Podoba nam się. Polecamy. To będzie trail number 1, nie?
Tak.
Czyli szlak numer 1. Tak, tu jest trochę błoto, ale da się przejść.
Mam mokrą nogę.
Tak, dlatego u nas w hostelu napisane, że swoje brudne nogi i brudne buty nie wchodzić w swoich brudnych butach. Tak dosyć brutalnie napisane, kurczę. Patrzcie, wstałem i już jestem też cały brudny, cała noga. Ale da się po gałęziach, no, po korzeniach.
Po korzeniach, no. Kurde.
Więc patrzcie, ta palka Agi prawie cała jest w błocie.
Patrz.
Taki poziom. <laughs> Ale damy radę.
Cała stopa zgnojona, no.
Bynajmniej, przynajmniej ładnie. Mossy Forest ogólnie ma swoją nazwę od mchu, bo moss to jest mech. Także powiem wam, że tutaj też jest taki Mossy Forest, więc nie ma co płacić 60 ringgitów za dwie osoby, żeby wejść na szczyt. Chociaż może jeżeli będzie dobra pogoda, to możecie wejść. No, wyglądają tak tutaj zejścia.
Strach tu cokolwiek dotknąć w ogóle, nie?
No, takie wszystko się porusza.
Bo nie wiadomo, czy to...
Ogólnie jakaś wiewiórka tu przebiegła. Ale jest moc. Jest jakieś trochę wyzwanie takie, aż ciekawie iść. Bo co, po asfaltu jak idziesz, to po prostu się męczysz, a tutaj chociaż trochę musisz pomyśleć, gdzie wstawić nóżkę, gdzie nie stawać. O!
Tak ciężko to było zejść z kijkiem w ręku i z kamerą w <laughs> drugiej ręce. Pałkę mam muszę.
My już myśleliśmy, że to jest właśnie szlak, trzeba będzie przechodzić przez to gdzieś tam, ale na szczęście jest na dół. Wygląda to dosyć niebezpiecznie, ale fajnie tak.
Ale fajnie.
Jak zwykle wpierdzieliliśmy na szlak, szlę się. Ogólnie jestem ciekawy, bo jak idzie się do lasu gdzieś na przykład w Polsce, w Europie w ogóle, to się bierze jakiś spray na komary, przeciw kleszczom, to jakieś długie spodnie. Jesteśmy w lesie tropikalnym, pośrodku dżungli i po prostu i wszystko jest ok. <laughs> Nic się nie boimy, długich spodnich nie mamy, sandale, wszystko w dupie.
Sandały.
I jak to jest? Gdzie ten instynkt samozachowawczy? Ale wiecie jak to jest. Jak ktoś powiedział, że już tu chodził, to w sumie jest bezpiecznie. Jesteśmy na szczycie Brinchang Barat. 2005 metrów. I tu są różne możliwości. Zaraz sprawdzimy, gdzie nam trzeba iść. No nawet są jakieś widoki. Przydałby się dron.
A tu nie można dronem latać.
Nie można tu dronem latać, ale jeżeli troszkę polatać, to można.
Malutko.
Jeżeli ciut-ciut latasz. O, flaga.
O! O wow!
Jakaś czarna z białym, nie wiem czy ja. Piratów pewnie jakieś. Są plantacje.
Ej, nie widać tu plantacji, nie? Fajnie, że przeszliśmy najpierw plantacją.
No. Tak.
Ciekawe, czyja to flaga?
Nie mam pojęcia. W czarno-białym może być i Polska. Pierwszy raz widzę taką roślinę dziwną. Czekaj, wezmę pałeczkę.
Nie dotykaj mnie. To jest nieżywe. Ej, a ona ma kolce jakieś u góry.
Kolce ma. To jest roślina od tego kwiata. Wygląda tropikalnie, ja ci powiem.
No.
To jest takie, że muchy je w sumie pewnie.
Palca w sobie.
Te, palca nie. Tam też są te. Po tym szczycie ogólnie to szlak już bardziej przyjemny. Nie jest taki góra-dół, tylko taki bardziej dół. W sumie tu w ogóle prosto.
Nie ma korzeni.
Tak, nie ma korzeni, więc spoko w ogóle. Oznaczenia szlaku dalej są, więc idziemy. Pospieszyłem się trochę z tym. Takie błoto tu jest, można dobrze sobie wstać. I jest takie zejście dosyć strome.
Kurwa. I wstałem.
O nie.
Słuchajcie, ogólnie to wydaje mi się, że dobry pomysł zamykać ten szlak w porę deszczową.
A wyobraź sobie, co to musi.
Bo kurczę, tutaj nie ma co, nie ma jak przejść raczej.
O Jezu, ja widziałam zdjęcia na Google'ach, to chłop stał potąd w błocie.
Pewnie nie najprzyjemniejsze wspomnienie ma z wakacji. Ale teraz da się przejść. Z ciekawych rzeczy tu są takie skrzynie. Kamera to jest. I właśnie oni chyba tutaj sprawdzają, ile ludzi przechodzi tym szlakiem zamkniętym.
Nie ma korzeni.
Tutaj. Tędy. No tego się nie oczekiwało.
Sandały 2 tygodnie.
To jest 2 tygodnie, może 3 tygodnie sandale. I co tutaj takiego trudnego w terenie? Boże. Jak oni to zrobili? Ono mi teraz w ogóle teraz odpadnie.
No to już dokleisz sobie.
Ja to zakleję, ale mam nadzieję, że dojdę. Teraz jakąś gałązką przywiążę sobie.
Andrzej będzie teraz jak prawdziwy taki człowiek dżungli <laughs> chodził, szuka do związania sobie gałązki.
Tak.
<laughs> Biedny. Ale ty w tych sandałach do Singapuru jedziesz.
Kurde, ja tak naprawdę chyba w butach już dochodzę. To jest...
Już bez sensu trzecie sandały kupować.
No na pewno. Wiecie, co jest najgorsze? My w ogóle jeszcze trochę mamy kawałek do miasta. Więc muszę jakoś dojść z tym sandalem. Mam nadzieję, że...
Ogólnie to jest 15, ja już jestem głodny.
Tak, jest 15, jesteśmy głodni. Idziemy na maka, mamy smaka. I co? I będziemy jechać pewnie do domu, bo ja w tych sandalach szlak mnie trafi iść. Dalej jakby można pomyśleć, że przejścia nie ma, ale ono jest. I to tak można to zobaczyć tutaj właśnie na twoją stópkę, tutaj na twoją rączkę. I se przelazisz.
Ale musimy wam powiedzieć, że ani jednej osoby tutaj nie przeszło. Wszyscy wjeżdżają busami, jeepami i tak dalej.
Jeden Polak wszedł i nam pokazał u góry, gdzie jest wejście.
Tak, jedyny kto to Polak i wczoraj i ten Włoch, który nasz jest kolega z hostelu, który nam też mówił, że on tutaj szedł.
I Włoch, nasz kolega.
Wszyscy jadą jeepami. Wszyscy. Także ludzie tutaj po prostu zarabiają na tym pieniędzy i w sumie dobrze.
Ale to
Jedynie tylko, że musi być otwarty ten szlak, jeżeli chcesz przejść bezpłatnie i tyle.
właśnie, żeby była opcja dla tych, którzy chcą za darmo.
No. Tutaj właśnie tak jest, ale w niektórych miejscach tak nie ma i właśnie to nas bardzo, bardzo nie podoba nam się, bo no czyja to góra jest? Ktoś ją tutaj stworzył? Ona tu była tysiące lat przed tymi ludźmi, którzy tu mieszkają i będzie tysiące lat po. Więc można pobierać pieniądze za usługi, ale nie można pobierać pieniędzy za wejście na góry. Takie moje zdanie. Proszę, to jest wejście na szlak.
Dosyć malownicze.
Ciężko byłoby to znaleźć, ja by pomyślał, że to po prostu jest śmieć jakiś. Ale tam ogólnie u góry jest coś, ta Dilarang Masuk. Nie wiem, może to jest zaznaczone na Google'ach. Nie wiem, jak ludzie to znajdują.
Jest na Maps.me.
A na Maps.me jest, no właśnie. No, czyli jesteśmy na dole, gratulacje. Ja już drugi dzień noszę ze sobą kurtkę. Mam przewrażliwienie po tej drodze tutaj. I nie pada. <laughs> Jutro nie wezmę, bo zostajemy jeszcze jeden dzień.
Ale jutro będzie padać.
I zgadnijcie, kiedy będzie padać, właśnie.
<laughs>
<laughs> Sandal się trzyma, da radę. Jeszcze do Singapuru dojedzie, patrzcie. Ale on tylko trochę jest oderwany, tutaj trzyma się. Dobrze jest. My oczywiście już po obiedzie zapomnieliśmy nagrać, ale w sumie co tu nagrywać, po prostu zjedliśmy maka, co było najbliższe ze szlaku, więc obiad zjedzony. Zamówiliśmy sobie grabę, zamawiamy właśnie, jeszcze nie przyjął nikt. I będziemy jechać na nocleg.
Ogólnie to byśmy poszli, no.
Poszlibyśmy, tak, ale niestety mój sandal nie, no on po prostu się rozwali do końca drogi, więc po prostu podjedziemy. No i tyle.
No i przenosimy się kilka godzin później, bo wczoraj już wróciliśmy, zjedliśmy w sumie kolację i chciałam wam pokazać, bo nie wiem, czy będziemy dzisiaj nagrywać, bo tak, przedwczoraj poszliśmy Chyba tędy, tu i tutaj. I się tu cofnęliśmy. Wczoraj szliśmy tędy i tu jest właśnie plantacja herbaty największa. Nie wiem, czy w Malezji, przynajmniej w tej okolicy. Tędy poszliśmy do góry i zeszliśmy tędy na dół. A dzisiaj idziemy jeszcze raz tą dziesiątką, tylko tym razem nie skręcimy w prawo, a skręcimy w lewo. Więc generalnie tędy już szliśmy, więc nie będziemy tego drugi raz nagrywać. Jeżeli tu będą jakieś fajne widoczki, to wam nagramy, ale tu jest kolejna plantacja herbaty i jeżeli tam będzie jakaś wycieczka, czy nie wiem, degustacja może, czy coś takiego, to wam na pewno pokażemy, a jak nie, no to widzimy się jutro. O Jezu, jesteśmy w miejscu, w którym ostatnio skręciliśmy tam, a teraz postanowiliśmy, że pójdziemy w drugą stronę, w lewą. No, jest ładnie, ładniejsze są widoki niż w tamtą. Popatrzcie, jaka przepiękna, nie wiem, dolina, las. Tutaj teraz na dół będziemy schodzić. Nie no, to jest chyba najładniejszy szlak, który my robiliśmy, z najładniejszymi widokami. Szlak numer 6. Ja polecam. No i weszliśmy na tą ładniejszą część szlaku, bardziej oznaczoną, bo przed chwilą to już chodziliśmy w takich krzaczorach, że te krzaki nas ociuchy szarpały normalnie. Kamienie było pod nogami widać, Andrzej się tam pośliznął nawet. Ale tak, moim zdaniem ten szlak jest z najładniejszymi widokami.
Tak w sumie jak się tędy idzie przez taką dżunglę, to można się poczuć jak William Cameron, który właśnie w 1920 roku tutaj chodził i odkrywał te okolice. No i doszliśmy na koniec szlaku. W tamtą stronę jakbyśmy poszli, dojdziemy do plantacji herbaty innej niż tej, w której byliśmy wczoraj. Z tym, że w tej tutaj nie robią wycieczek, więc i tak byśmy nie poznali procesu, w jaki sposób robiona jest herbata. Więc sobie po prostu to darujemy. Dostaliśmy w ogóle z hostelu kupony na herbatę, a tutaj wszędzie serwują tą herbatę z okolic, więc po prostu pójdziemy sobie wypić ją u nas w kawiarni. A tamta druga plantacja, która wczoraj była zamknięta, niestety jest bardzo daleko od nas. Jest jakieś 14 kilometrów. Szczerze mówiąc, nie chce nam się jechać tam tak naprawdę na 20 minut. Potem byśmy musieli wrócić, bo nie kursują tam żadne autobusy, więc w tym momencie zakończymy odcinek. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji, o lajkowaniu i komentowaniu. A już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek i do zobaczenia. Hej!